Polecany komputer za 7900 zł na grudzień 2024 roku. I witam Was w kolejnym z odcinków polecanych. Dzisiaj już budżet, w którym jeżeli możecie, to zalecam się wstrzymać z zakupem do przyszłego miesiąca, jak wyjdą nowe karty graficzne, ale jeżeli macie taką sytuację, że Buxton przegryzł Wam kable w komputerze, a za tydzień macie turniej Fortnite'a i musicie wygrać te 20 dolarów, no to myślę, że to będzie zestaw, który możecie rozważyć. A jego sercem będzie Intel Core i5 14600KF, chłodzony Arcticiem Liquid Freezerem 3 360 mm, na płycie głównej Z790 Tomahawk Wi-Fi z 32 GB RAMu od Patriota, dyskiem Kingstonem KC3000, w obudowie Lian Li Lancool 216 Mesh oraz zasilaczem Deepcoolem PN-com 850 W, a za kartę graficzną robić będzie RTX 4070 Ti Super. Wszystkie linki, możliwości rozbudowy, czy to o lepszą kartę, lepszy zasilacz, etc. są na moim Discordzie, także zapraszam, a jak macie pytania, no to oczywiście zostawcie je w komentarzach. Zapraszam też do pełnego odcinka i jeżeli spodobał Wam się ten zestaw, to oczywiście zostawcie subskrypcję, obserwację. Do zobaczenia. Cześć!